Idę do pracy i droga, która zajmuje mi generalnie z piętnaście minut, no dzisiaj niestety zajmie mi na pewno więcej. Jest biało, biało, pięknie, ale średnio mnie to cieszy, bo wywaliłabym się już dzisiaj ze dwa razy. No cóż, chodniki w pewnych miejscach rzeczywiście widać, że ktoś tam o nie zadbał, ale w wielu miejscach są jednak ślizgawką. Jest dwudziestego dziewiątego grudnia. Wydawałoby się, że jest już po świętach. Jednakowoż, jak widać, nie spotkałam tutaj na razie żadnego człowieka, który by coś posypywał, bo odśnieżać nie ma co. To nie tak, że wybrałam sobie tę drogę po prostu, bo jest najgorsza w całym mieście i ją pokazuję. No chodzą tędy ludzie, chodzę tędy codziennie. Oczywiście nie mówię, żeby dla mnie ją posypywać i odśnieżyć, ale patrzcie, tutaj po śladach widać, że nie jeden to już tak sobie uła sunął, jak i ja teraz sunę. No zobaczcie, można w niektórych miejscach, można, ale to są te miejsca, które są zaopiekowane przez administratorów. Wszystkim, którzy posypali, bardzo dziękuję w imieniu idących. Ale na pocieszenie widzę, że jakieś migające światła służb, jakieś pomarańczowe kamizelki na horyzoncie, więc ten, kto nie musiał dzisiaj wstawać wcześnie i nigdzie się przemieszczać, wygrał. Dotarłam do redakcji. Różowa buzia, rączki czerwone, oddech przyspieszony, ciepło mi było. No taki plus znalazłam tego borykania się ze śliskim chodnikiem. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia dla Was.